Co młody chłopak, który ma ofertę z Realu i któremu władza nie pozwala wyjechać, co czuje? Ból, złość, wściekłość?
No na pewno była to wściekłość. Artroza jedna, druga, trzecia i więcej jest wizyt lekarskich, aniżeli przyjemności w tej chwili. To jest niezwykła frajda, jak się otwiera dobrą butelkę wina w towarzystwie przyjaciół.
Wyjazd do Belgii i Holandii na mecze Ligi Narodów to znakomita okazja, żeby podjechać na chwilkę do Lokeren, do tego pięknego małego miasteczka i spotkać się z człowiekiem, który od lat w Lokeren mieszka, Włodzimierzem Lubańskim. Dzień dobry, panie Włodzimierzu.
Witam serdecznie.
Panie Włodzimierzu, proszę powiedzieć na początek, jak żyje się panu tutaj w Lokeren? Tutaj wjechaliśmy, to małe, spokojne miasteczko, nic tylko żyć i, i odpoczywać.
Nie, to jest rzeczywiście spokojne, małe miasteczko, ponad trzydziestotysięczne. Jak się żyje? No żyje się tak jak w każdym innym miejscu na świecie, ale wydaje mi się, że tutaj to miejsce po tylu latach pobytu zadowala nas, jesteśmy całą rodziną, także jesteśmy zadowoleni.
Chyba pan od samego początku się w tym Lokeren zakochał. To było pier- to, to był pierwszy pana transfer zagraniczny i od razu pan został w tym miejscu na dłuższy okres czasu.
To znaczy tak, powiem tak, oczywiście to jest wszystko troszeczkę wymuszone, bo kontuzja piłkarska, którą doznałem w czasie gry w reprezentacji kraju, spowodowała, że przez pewien okres czasu nie mogłem grać i później szukałem jakiegoś wyjścia dla siebie życiowego również, żeby pojechać gdzieś, pograć troszeczkę w piłkę. Dostałem różne oferty i między innymi jedną z ofert była oferta z tego klubu tutaj Sportingu Lokeren, który wtedy był zespołem bardzo przeciętnym, jeżeli chodzi o piłkarstwo europejskie. No i myśmy tutaj, myśmy tutaj, bo tak mogę powiedzieć, przez kilka lat stworzyli zespół na poziomie bardzo solidnym, graliśmy z kilkoma bardzo dobrymi zespołami, graliśmy prawie w każdym roku w europejskich pucharach. No i nie będę ukrywał, że takie zwycięstwo na przykład z Barceloną tutaj w, w Lokeren, no to, to taki, taki rodzynek na torcie był, bo po prostu dotknęliśmy tego, tej czołówki europejskiej, która była absolutnie dla nas wtedy nie, nie, nie do pokonania, a nam się udało to zrobić. No, ze mną tutaj przecież grał Grzesiu Lato przez, przez parę sezonów, miałem okazję grać z tak świetnym duńskim napastnikiem Prebenem Larsenem. W naszym zespole było czterech, pięciu reprezentantów Belgii, także to był bardzo solidny, dobry zespół, ale on się budował przez lata, bo w momencie, kiedy ja przyjechałem tutaj w pierwszych latach, to w tej, w tej drużynie nie było żadnych reprezentantów, żadnych wielkich piłkarzy. No i trzeba było się po prostu przebijać z roku na rok do tej czołówki.
Żeby jeszcze ten temat Lokeren i życia tutaj pociągnąć, wyczytałem w internecie, że pana pasją, hobby są dobre wina i, i malarstwo. Uda się cały czas krzewić te hobby?
No to było związane z pewnym okresem mojego życia. Pierwsza sprawa, jeżeli chodzi o malarstwo, to rzeczywiście mówimy tutaj o malarstwie polskim, bo to jest bardzo ważne. I dziewiętnastego, dwudziestego wieku i to jest coś, co rzeczywiście zostało mi, że tak powiem, e, zaprezentowane przez moich przyjaciół, z którymi, z którymi się spotkałem, z którymi żyłem, z którymi byłem zaprzyjaźniony, bo oni byli bardzo często kolekcjonerami, chodziliśmy na różnego rodzaju wystawy i tak dalej. I to mnie bardzo zainteresowało. I to była piękna, fajna przygoda życiowa, która spowodowała to, że parę ładnych obrazów mogłem obejrzeć, a nawet, nawet kupić. No i to jest, to jest duża, duża frajda. A jeżeli chodzi o, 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 drugi, o drugi moment, to znaczy się te wina, tak? No, za dużo nie piję, żeby była jasna sprawa. Ale również pod koniec kariery zacząłem grać we Francji. Ostatnie, ostatnie dwa lata mojej kariery sportowej grałem we Francji, tam zapoznałem się z piciem wina, bo to przecież było do, do obiadu lampka wina, do kolacji lampka wina i tak dalej. I, i, i jakoś wszedłem w to wszystko, żeby po prostu zainteresować się tym, jakie są różnice między winami, jak to wszystko wygląda i tak dalej. A do tego wszystkiego, jak wróciłem do Belgii, bo, bo być, to znaczy ja nigdy nie wyjeżdżałem, jak grałem we Francji, nie wyjeżdżałem z Belgii, ale wtedy zapozna- poznałem tutaj przyjaciela, takiego mojego sąsiada, który był w ogóle e, kolekcjonerem win i zabierał mnie na różnego rodzaju tego, te, takie e, próbowanie wina w jednej, w drugiej, w, dru- w drugiej e, sklepie. No i to była taka fajna, fajna przygoda, która spowodowała to, że, że dzisiaj mam dwie lodówki w piwnicy e, winne i, i, i mój dobytek winny jest mniej więcej pięćset butelek, także zupełnie przyzwoicie to wygląda, ale proszę nie myśleć, że ja to wszystko wypiję. <laughs>
A taki najważniejszy okaz, który, który pan ma?
No nie, no tutaj to mówimy o, o takich czołowych winach, parę dobrych butelek Margaux, parę dobrych Pomeroli, parę dobrych e, Saint-Emilionów, to, to znaczy się takie, takie już rzeczywiście klasowe wina typu Chateau Trotanoy na przykład, Chateau Petrus, Chateau e, e, L'Angelus, jeżeli chodzi o, o, o Saint-Emilion. Nie, nie, tutaj parę, parę, parę ładnych butelek e, rzeczywiście z takiej najwyższej półki, półki udało mi się kupić i, i mam to. Ale muszę powiedzieć jedną rzecz, że to jest niezwykła frajda, jak się otwiera dobrą butelkę wina w towarzystwie przyjaciół, znajomych i nie po to, żeby się upić, tylko po to, żeby posmakować. To jest taka frajda, taka zabawa. Zresztą do tego wszystkiego wciągnąłem moją małżonkę, bo od czasu do czasu właśnie robimy taki, taki moment, zapraszamy swoich najbliższych przyjaciół i, i, i pijąc lampkę wina gadamy, rozmawiamy, jeszcze coś tam lekkiego przekąsimy. To jest frajda, to jest część piękna życia i, i, i to sobie bardzo szanuję.
A proszę powiedzieć, bo mm, nieważne w jakim wieku każdego byłego sportowca ciągnie w jaki sposób do, do sportu. Jest jeszcze siła, żeby wyjść na boisko, pokopać, wyjść pobiegać?
To znaczy do, do, do rok, rok temu jeszcze, jeżeli chodzi o aktywność sportową samą, o poruszanie się, to byłem regularnym, od, odwiedzałem regularnie z moją małżonką e, fitness. I tam rzeczywiście dużo ćwiczyłem, dużo, dużo po prostu utrzymywałem się w ruchu. Natomiast niestety gdzieś od, od roku zaczęły mi dokuczać wszystkiego rodzaju rzeczy związane z, niestety z przeszłością, z przeszłością kariery sportowej. No już artroza jedna, druga, trzecia i więcej jest wizyt lekarskich, aniżeli przyjemności w tej chwili, jeżeli chodzi o poruszanie się. No, no niestety, no taki jest los i dzisiaj muszę uważać na to, co robię i częściej odwiedzam lekarza, aniżeli fitness.
Ale boli, strzyka?
<laughs> Oczywiście, oczywiście. To są w tej chwili bardzo duże bóle reumatyczne, bardzo duże dolegliwości. Na przykład w ostatnim okresie czasu mam bardzo duże dolegliwości biodra jednego i drugiego i będę musiał podjąć decyzję, czy czasem nie podjąć się operacji.
No, trudno, trudno o tym mówić, ale podejrzewam, że wielu y, piłkarzy na starsze lata czeka właśnie taki los, że, że, że te kontuzje będą, będą dawać znak o, o, znać o sobie.
To znaczy nikt z nas nie wiedział, że te, za to się zapłaci na, na, na stare lata, jak ja mówię, pewną, pewną niedoległą, no, no, taką, taką, taką przykrą sprawą, że po prostu się ma bóle, że, że, że nie można normalnie się ruszać i tak dalej. Ale ponieważ są możliwości, żeby to wszystko w jakiś sposób wyprostować, no bo ja doświadczyłem się w momencie, kiedy miałem ciężką kontuzję po meczu z Anglią, dwie operacje kolana i tak dalej, to, to, to wszystko mi było znane. Natomiast nie spodziewałem się, że w wieku takim, jaki jest dzisiaj, że będę musiał rzeczywiście zastanawiać się nad tym, czy kontynuować życie z bólem i z, i, i z dolegliwościami, czy po prostu pod, podjąć się de- decyzji operacji.
Zaczął pan temat y, tej kontuzji doznanej w meczu z Anglią. Nie można tego tematu y, nie podjąć. Myśli pan sobie czasem, że kurczę, gdyby nie ta Anglia, gdyby nie ten McFarland, to moje życie potoczyłoby się zupełnie inaczej?
Mogło tak być. Natomiast tutaj nie mam żadnego żalu, żadnych pretensji do nikogo, jeżeli chodzi o, o ten wypadek, dlatego że to był wypadek przy pracy, to był wypadek w meczu międzypaństwowym, który zdarza się i może się zdarzyć każdemu. Nieszczęście polegało na tym, że po prostu konsekwencje tego były tak, tak, tak ciężkie. Niestety, no, no, pierwsza operacja niezbyt dobrze wykonana, duże problemy. Ja straciłem prawie półtora roku na, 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 na tym, że, że, że w ogóle nie mogłem grać w piłkę, nie mogłem, nie mogłem uczestniczyć w żadnych, w żadnych zajęciach i w ogóle e, był duży znak zapytania, czy będę mógł jeszcze kontynuować karierę piłkarską. Całe szczęście, że po drugiej operacji doprowadziłem się do stanu używalności, ja to nazywam, i jeszcze kontynuowałem karierę, karierę piłkarską z, z dosyć dobrymi wynikami, bo nie będę tutaj ukrywał, że jestem dumny z tego, że w Lokeren grałem w przeciętnym klubie. Strzeliłem im ponad sto bramek w tym okresie. Tutaj to jest duża satysfakcja dla mnie. Zresztą oni pamiętają to i doceniają. No i wróciłem do reprezentacji Polski na kilka meczy, a to jest dla mnie, to był dla mnie bardzo ważny moment.
Wiem, że ciężko wspominać taki trudny moment w życiu, ale pamięta pan cokolwiek z samego momentu kontuzji? Co pan czuł tuż, tuż po niej? Nie wiem, już wiedział pan, że jest bardzo źle?
Tak, wiedziałem, dlatego że w momencie, kiedy wygrałem pojedynek z McFarlandem i stanąłem bardzo Mocno, na, bo cały pojedynek w tym meczu z McFarlandem polega na tym, że ja byłem na bardzo dużej szybkości i w momencie, kiedy stanąłem na prawą nogę i, i tak jakby się łamała, no jakaś, jakby drzewo się łamało.
To czuć było to, tak?
Tak, tak. Ja czułem, że to jest coś poważnego, zresztą ponieważ ból był tak ogromny, że nie mogłem wytrzymać, no więc rzeczywiście wiłem się po boisku, no ale okazało się, że, że, że kontuzja była bardzo poważna.
Jaka była wina McFarlanda w tym wszystkim?
Żadna. Absolutnie żadna. To był wypadek przy pracy. On mnie lekko uderzył, uderzył w piętę, bo spóźnił się z ślizgiem. Natomiast powtarzam jeszcze raz, ja po prostu byłem na takiej szybkości, że jak stanęłem w momencie na prawą nogę i ona tak jakoś mi odeszła, uciekła mi ta noga i, i, i trzasnęło kolano. No to, to, to się zdarza.
Gdyby dziś pan doznał takiej kontuzji, to pewnie pół roku, może troszkę więcej, byłby pan znowu na boisku i pewnie mógłby pan dojść do dawnej formy.
No nie wiem, trudno mi w tej chwili gdybać, bo to, to co by było, gdyby było, to, to, to nie ma sensu tego, te, tego roztrząsywać. No, po prostu tak się złożyło, że, że w tym czasie nie było tak szybkich możliwości kontrolowania, podjęcia decyzji i tak dalej. No niestety, no, tak się zdarzyło, jak nie, nie inaczej. Ja tylko ubolewam nad jedną rzeczą. Bardzo, bardzo mnie tutaj to wszystko tak do dzisiejszego dnia jeszcze, jeszcze męczy, że, że to spowodowało w najpiękniejszym momencie kariery sportowej, że nie mogłem uczestniczyć w Mistrzostwach Świata z kolegami w Niemczech, kiedy przecież zdobyli trzecie miejsce, a byłem kapitanem zespołu i w pełnej formie. Coś bym tam może dołożył.
Pewnie tak. Panie Włodzimierzu, proszę powiedzieć, chciałem jeszcze zapytać o ten transfer do Realu, który mógł się wydarzyć, a się nie wydarzył. Co się dzieje w głowie młodego chłopaka, który gra w Górniku Zabrze i który słyszy, że Real Madryt, wielki Real Madryt chce za niego dać milion dolarów, a jeszcze więcej prawdopodobnie Górnik zarobi, Górnik zarobi milion dolarów, a pan jeszcze więcej zarobi w Realu, jeżeli chodzi o, o pensję.
Tak, no zdarzyła się taka sytuacja w moim życiu, kiedy, kiedy niespodziewanie zupełnie, dlatego że zostałem zaproszony przez Helenio Herrerę po, po wielkich meczach z, z A S Romą na mecz reprezentacji Europy z reprezentacją Południowej Ameryki. To wszystko było organizowane w Szwajcarii. Celem było zebranie jak największej sumy pieniędzy na UNICEF, na, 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 na tą organizację. Oni to w ogóle organizowali. No i tam grałem w, w tym meczu z zawodnikami Realu, między innymi Velázquezem i, i Amancio. I, i, i grało nam się tak świetnie, tak fajnie, że, że w pewnym momencie Amancio się spytał, czy nie chciałbym do, do Realu przyjść, a ja mu powiedziałem, że pieszo bym poszedł chętnie. No.
E, oczywiście konsekwencja tej naszej rozmowy i konsekwencja tego, że nam się fajnie grało, było to, że na drugi tydzień przyjechał do, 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 do Polski prezes REALu i, i chciał po prostu jak najszybciej zrealizować mój transfer. No mnie oczywiście schowano, żeby, żebym czasem, żebym czasem do tego prezesa nie doszedł, ale, ale działacze Górnika rozmawiali, dostali tą ofertę. Nawet wiem, że, że bo rozmawiałem z jednym z działaczy, który był na tej rozmowie, że, że Górnik był nawet chętny do tego, żeby rozmawiać i negocjować, no ale wtedy nie byliśmy wolnymi piłkarzami, tak jak dzisiaj wszyscy moi młodzi koledzy mogą wyjeżdżać, jeżeli są odpowiednie sumy transferowe za nich. No wtedy, wtedy ja nie dostałem zgody po prostu na wyjazd zagraniczny przez Komitet Centralny Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Tak się to nazywało? Tak?
Tak się to nazywało, proszę powiedzieć, dziś boli to pana, że ówczesna władza zabroniła panu po prostu rozwijać swoją karierę piłkarską.
I nie tylko, ale również ustawić się zupełnie inaczej życiowo. Ja powiem tak, że szkoda, że, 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 że nie doszło do tego, bo jak dzisiaj patrzę na, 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 na wyczyny moich młodych kolegów, którzy grają w zagranicznych drużynach, prawda, którzy osiągają wielkie sukcesy, to mówi się przecież o sukcesach również Polaka, Polski, prawda? W tym czasie, kiedy ja otrzymałem tą ofertę, Real Madryt był cztery razy, wygrał Puchar Europy. Cztery razy. Gdybym był w tym zespole, najprawdopodobniej cztery razy wygrałbym ten Puchar Europy z nimi. Okej, to tylko gdybanie jest, prawda? Natomiast został taki niesmak u mnie bardzo duży, bo nie tylko to, że nie doświadczyłem się tego, żeby zagrać w jednym z najlepszych klubów świata, to jeszcze do tego doszła inna sprawa. Ja nie dostałem żadnego odszkodowania finansowego za to. Ja nie grałem półtora roku i w zasadzie yy, straciłem, ja nie powiem ile, ale ja nie dostałem żadnego odszkodowania. To jest niemożliwe. Ja sobie wyobrażam, jakby to dzisiaj wyglądało, gdyby, gdyby jeden z najlepszych naszych piłkarzy, Robert Lewandowski, doznał kontuzji i, i, i nie mógł grać przez rok czasu, czy półtora roku. Ja sobie nie wyobrażam, żeby nie było to po, powiązane z jakimiś wielkimi odszkodowaniami finansowymi. Ja nie dostałem nic. Jedyną rzecz, jaką potem dostałem, to jest to, że zapłacono mi operację. Górnik Zabrze zapłacił mi operację w Wiedniu, bo to wtedy, wtedy, wtedy po prostu mnie nie stać było na to, żeby zapłacić tą operację, a, a Górnik Zabrze po prostu sprzedał dwie tony węgla więcej do Austrii i, ten, i zapłacił, i zapłacił ten, zapłacił operację.
A, a proszę powiedzieć, co y, młody chłopak, y, który ma ofertę z REALu i któremu władza nie pozwala y, wyjechać, co czuje? Ból, złość, y, wściekłość?
No na pewno była to wściekłość, no na pewno to było niezadowolenie, ale z drugiej strony pasja i to, co się najbardziej lubiało robić, grać w piłkę, być pod tym, pod tym takim fajnym stresem sportowym, trenować, grać mecze, No to, to, to się szybko zapominało o tym, co, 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 co mogło być, co, co mogło się zdarzyć. Ale nie będę, nie będę ukrywał, że to, to do dzisiejszego dnia zostaje u mnie taki, taki ślad, który, który się nie zapomina, że zabroniono mi czegoś w życiu, co mogło spowodować to, że mogłem jeszcze w karierze sportowej osiągnąć więcej i być jeszcze bardziej szanowanym na arenie międzynarodowej.
A była jakaś konkretna argumentacja, jakieś pismo pan dostał?
Nie, nie dostałem żadnego pisma, ale po prostu, tak jak powiedziałem, no, ukryto mnie w ogóle, jak, jak te, nie pozwolono mi dojść do, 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 tego, do, do tego prezesa, ale jego samego przyjęto. No, ja nie wiem, jak to wszystko wtedy wyglądało. No, ja dostałem, ja dostałem w pewnym momencie zgodę na wyjazd zagraniczny, bo wtedy już, jak już po kontuzji, po tych wszystkich historiach, pod tytułem, i to podkreślam, ze względu na nieodwracalne uszkodzenie kolana wyrażamy zgodę na wyjazd zawodnika na, na, na to, co... To są, to są historie nie z tej ziemi. Ja z, takim, z taką zgodą miałem tu podpisać kontrakt.
Czyli kontuzjowanego jak najbardziej puścimy, zdrowego nie.
Te, te, z, jednym, z jedną nogą go puszczamy, z dwoma nie. <laughs>
A proszę powiedzieć, jakieś jeszcze inne oferty były? Może pan teraz po latach zdradzić, z jakich klubów były?
Tak, tak, jeszcze były oferty. Była oferta bardzo poważna A S Monaco, była oferta jeszcze Atletico Madryt. No i oczywiście pytały się również inne kluby przez menadżerów, tam dzwonili do mnie i tak dalej, ale, ale te oferty tych innych klubów to ja po prostu się doświadczyłem, bo, bo sam A S Monaco zaprosił mnie do siebie. Ja byłem w Monaco, byłem na, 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 na takim urlopie z małżonką, oni zaprosili mnie na rozmowy i, i ten, i długo żeśmy dyskutowali na ten temat, czy czasem by nie doszło do tego, do, do tego transferu, no ale to też wszystko było wtedy uwarunkowane pewnymi, pewnymi rzeczami, które nie były zależne ode mnie. No.
Dziś często klasyfikuje się naszych napastników obecnych i, i byłych i mówi się o tym, który z naszych napastników był najlepszy. No właśnie, Lubański, Boniek, Lewandowski, może ktoś inny? Lato?
Ja powiem tak, ja swoje nakopałem i e, nie będę ukrywał, że jestem dumny z tego, co zrobiłem na poziomie e, krajowym, jeżeli chodzi o Górnika Zabrze, jeżeli chodzi o osiągnięte tytuły, jeżeli chodzi o to, co zrobiliśmy w europejskich rozgrywkach. Jestem bardzo szczęśliwy, że na przykład teraz, będąc w Polsce i spacerując po, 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 po deptaku w Sopocie, podchodzi do mnie jeden, drugi człowiek i mówi: panie Włodzimierzu, dziękujemy panu. Się pytam, za co? A taki człowiek w wieku powiedzmy sześćdziesięciu lat mówi: panie Włodzimierzu, ja przeżyłem najpiękniejsze momenty, kiedy pan strzelał bramkę, ja byłem tak wzruszony i tak dalej. To jest najlepsza zapłata, jaką można dzisiaj dostać. Przynajmniej ja to tak odbieram. I to nie była jedyna, jedyna rzecz, bo jeszcze spotkałem się z innymi uwagami, gdzie ludzie przy, po prostu stawali i dziękowali mi za to, co zrobiłem w karierze sportowej. To jest piękne, tego nikt, nikt, nikt nie zabierze. I jeżeli chodzi o określenie tego, kto lepszy, kto, kto, kto w tym okresie...
Porównywanie generacji w ogóle nie ma sensu, dlatego że określone warunki, w jakich myśmy grali, są zupełnie inne dzisiaj, jak gra Robert Lewandowski, czy jak Zbyszek Boniek grał, prawda? Porównywanie nie ma sensu. Ja tylko mogę jedną rzecz powiedzieć, że trzeba byłoby, porównując zawodników, spojrzeć na te statystyki. Popatrzcie, co zrobił, w ilu meczach, co strzelił, co osiągnął, ile ma medali i tak dalej. No na pewno, na pewno jedna rzecz jest pewna, że mam więcej medali aniżeli pieniędzy. No.
Takie czasy były.
Takie były czasy. No więcej medali mam aniżeli pieniędzy, ale to zostawmy już, bo to nie ma sensu tego tematu, tematu rozwijać, bo jak graliśmy z Manchesterem United, żeby, żeby ograć Manchester United wtedy, kiedy zdobyli Puchar Europy, nasza premia wynosiła piętnaście dolarów, a Manchester, chłopcy z Manchesteru United mieli dziesięć tysięcy dolarów premii. Także, także ten temat lepiej zostawmy.
Ileż emocji, ileż wspomnień, ileż pozytywnych, ale też negatywnych historii w opowieści pana Włodzimierza Lubańskiego. Jeżeli podobał wam się ten wywiad, dajcie koniecznie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał YouTube'owy Super Express Sport. Bądźcie z nami, oglądajcie inne nasze produkcje na kanale. Cześć!
No myślę, że chociaż za, za to, że stałeś w tym deszczu, to mogliby dać łapkę w górę, subskrypcję i komentarz.
Mogliby. <laughs> Przebite, przebiteczka jakaś?